Kolejne ćwiczenie, tym razem ćwiczenie będzie bardzo zbliżone do któregoś, już nie pamiętam którego z kolei, jednego z moich poprzednich, tylko że teraz jeszcze włączymy do pracy taką już bezpośrednią, faktyczną pracę naszego brzucha. Pamiętacie takie ćwiczenie równoważne, które polegało na tym, że prostowaliśmy, unosiliśmy do góry, wyprostowane kolana i łokieć rąk na przemian jakby stronnie, tak? Tylko teraz jeszcze będziemy dodawać spotkanie się kolana z łokciem. Powrót do pozycji wyjściowej, to samo druga strona. Najpierw wyprost, chwilę trzymamy, pamiętamy o równomiernym oddychaniu. Kolano i łokieć spotyka się. Powrót do pozycji wyjściowej. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Niezawodna.